Siemanko ekipa, jeden dzień do startu, trzecia trzydzieści siedem i popełniłem ten błąd, że wstałem i już po prostu w emocjach nie mogę zasnąć. No nie potrafię myśleć za bardzo o niczym innym, także wstałem, siadłem do laptopa i porobię już raporty, które miałem porobić po trasie. No cóż, przynajmniej będą szybsze odpowiedzi. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak. Mam nadzieję, że jutro przed startem będzie trochę lepiej, bo to jednak cały dzień na sali się zapowiada. No a dzisiaj już wygląda na to, że nie pośpię. Planowana pobudka była o piątej, żeby się, żeby się wyrobić. Planowana pobudka była o piątej, żeby się wyrobić ze wszystkim. No, ale mam w takim razie dodatkową godzinkę czasu. Dobra, mamy piątą czterdzieści i jestem na zero, także możemy oficjalnie zaczynać ten dzień. A, <laughs> nie, spoko, bo była to robota, którą miałem zrobić, jak już dojedziemy na miejsce, a udało się z tym wyrobić dużo szybciej, więc znowu będę trochę do przodu. Trzeba szukać pozytywów. Idziemy, idziemy się pakować. Dobra, mamy godzinę szóstą trzydzieści, za pół godziny wyjeżdżamy i teraz wlatuje pierwszy posiłek dzisiejszego dnia, czyli twaróg z borówkami i cynamonem. I do tego mega odkrycie ostatnich dni, czyli sos z K F D, słony karmel. No w ogóle sosy z K F D są mega dobre, jak na tą kaloryszę mają, ale tylko niektóre. Owocowe generalnie, jeżeli jesteście przeczuleni na słodziki, to są średnie. Słony karmel jest super, bo jest naprawdę słony. I z wytrawnych kebab gyros, jak on się nazywa? Kebab gyros, cheddar jest w ogóle dobry, to jest chyba o smaku serka topionego. I jest jeszcze jeden, nie tikka masala, tylko tak, sos tikka masala. Salsa meksykana jest niedobry, tikka masala jest super. No to są takie cztery ode mnie moje polecajki, które naprawdę są świetne do wytrawnych posiłków. No i słony karmel do słodkich. Przepyszne w ogóle. Ja teraz taki lekki posiłek w zasadzie bez węglowodanów, oprócz tych borówek, bo trening planuję wyjątkowo w drugiej połówce dnia. Po prostu tak się grafik układa na dzisiaj. A zabieram się za jedzenie w międzyczasie u Agnieszki, która potrzebuje troszeczkę przestrzeni z rana i skupienia na tym posiłku, bo po prostu jest głodna. Wlatuje chleb tostowy, plus jajka, plus tam odrobina dżemu, plus plaster sera proteinowego. Ona ogólnie dzisiaj ma dietę z dosyć mocnym ograniczeniem błonnika, ale o tym na pewno pogadamy sobie przy kolejnych posiłkach. Także jem i za... zaraz chyba wyjeżdżamy. Pędzimy. W ogóle jest wczoraj akcja taka, że po publikacji tych bluz około dwudziestej pierwszej, a mamy szóstą rano, się odezwało czternaście osób na ten moment, które są chętne na taką bluzę. Więc chyba będzie jakiś restock crazy w ogóle, ale mega dzięki za takie wsparcie. Agnieszka zdecydowała, że najlepiej czuje się w swoim mieszkaniu, także zabiera ze sobą pół domu, kurde.
Nie, no. Po prostu chcę ograniczyć, nie wiem, czemu to wziąć. Chcę ograniczyć sobie jak najbardziej stres, więc nawet wzięłam kawiarkę, bo codziennie piję kawę z kawiarki i stresuję się, że jak będziemy wracać, to nie będzie żadnej kawiarni otwartej z makijażu, bo mam na piątą makijaż. Więc wzięłam kawiarkę ze sobą i problem jest rozwiązany.
No to ogólnie ciężka nocka dzisiaj za nami. Grzesiek wstał o trzeciej trzydzieści. E, mówi, że się nie stresuje, ale widać, że się stresuje. E, mimo że go prosiłam, żeby się nie stresował, bo to będzie mój stres tylko wzmagać. E, a ja dzisiaj jakoś niespokojnie spałam, śniło mi się całą noc, że nie umiem pozować. Cały czas miałam w kółko ten sam sen, że swój układ dowolny powtarzam. W sensie I walk, więc no, dopiero mi się zachciało tak przyjemnie spać o piątej rano, gdzie już mieliśmy budzik, bo jest godzina siódma trzydzieści, jedziemy na wariograf. Czy wariograf mnie stresuje? Nie, nie stresuję się wariografem, nie mam nic do ukrycia. Co naj-, najgorsze, co biorę, to nie wiem, kreatyn, kreatyna, nie wzięliśmy kreatyny chyba. Co? Nieważne, bo się stresuję, że czegoś nie wzięłam, mimo że mam dwie walizki i pół domu ze sobą, nawet kawiarkę wzięłam.
Ja generalnie bardzo dobra, mega nakręcony jestem i ostatnie dni to jest po prostu taki pęd, w który wpadłem. Takie momentum po prostu, nie? Jak wam mówię, jak dźwigacie i wpadacie w momentum, że po prostu powtórzenie leci za powtórzeniem i w dźwiganiu tego nie chcemy. W życiu, na przykład dzisiaj, uważam, że to jest bardzo, bardzo potrzebne. I no jak wstałem o tej trzeciej trzydzieści, szczerze mówiąc, czuję się turbo, turbo dobrze. Nie mogę się doczekać wszystkiego tak naprawdę, całego tego dnia. Czuję się, jakbym spał dziesięć godzin. Mega dobrze jest. Zdrówko wasze.
A ja się nie pochwaliłam, dzisiaj dostałam trzysta węgli. Chyba byłam grzeczna. Jest dzisiaj ładowanko. Yy.
To nie ma nic, zero związku z swoim samopoczuciem, skarbie. <laughs> To są czyste, chłodne, trenerskie kalkulacje i proszę o tym pamiętać.
<laughs> No, nieważne, tak czy siak yy, mogę się dzisiaj najeść.
Pamiętać szczególnie wtedy, jak mówisz mi, że cię nie kocham, bo ci ucinam węglowodany.
<laughs> No wczoraj tak było, ale jak ktoś ci sto węglowodanów ucina na początek dnia, no to nie może być fajnie. No, ale dzisiaj mamy trzysta węgli, pięćdziesiąt tłuszczów, także się najemy. E, tylko dostałam opiernicz o owoce, bo ja bardzo lubię owoce i warzywa. Nie zjadam żadnych warzyw do śniadania, to jest w ogóle tragedia dla mnie, żebym za dużo błonnika nie zjadła. No i chyba kleik na kolację będę musiała zamienić borówki i wiśnie, które miałam zjeść, na jakiś dżem. Bez komentarza, ale zamierzam sobie jutro po starcie zrobić ogromny kleik. Wzięłam całe pudełko malin, całe pudełko borówek i wsypię sobie do tego pudełka, tak żebyś widział, że jem po prostu dwieście gramów, dwieście gramów owoców.
Dupę wsadź. Dupę wsadź.
<laughs> Mam drożdżówkę.
Hej, żono.
E, byłam w sklepie właśnie po drożdżówkę. Tak jak mówiłam, mam dzisiaj więcej węgli, a też nie chcę się za bardzo rozpychać, więc nie chcę sobie rozpychać talii, więc mam drożdżówkę. Ja już się nie mogę doczekać, aż ją zjem, ale to jeszcze trochę. I wzięłam jakieś chusteczki nawilżające i szukałam kubeczka. To jest taka nieoczywista rzecz, ale w tym kubeczku wycina się dziurkę. No i wiadomo, jak się idzie do toalety, to żeby nie zachlebać bronzera, jak już mamy bronzer na sobie, no to taki kubeczek może ułatwić e, sprawę, ale nie mogłam nigdzie znaleźć kubeczków, więc będziemy szukać dalej.
Ciekawostka jest też, po założeniu bronzera trzeba założyć jakieś luźne, najlepiej ciemne ciuchy, bo na przykład zakładając na siebie czerwone ubrania, bronzer może po prostu zrobić się zielony. No jak możecie się domyślić, nie wpłynie to pozytywnie na ocenę waszej sylwetki na scenie. Przepraszam, że się tak spojrzałem, nie powinienem.
Skończyłam właśnie rozmawiać z mamą. Mega wsparcie w ogóle mam od rodziców. No Grzesiek to wiadomo, bo on mieszka ze mną na co dzień, tutaj nie muszę nic mówić.
Już w sumie rozmawialiśmy na ten temat. No, ale moja mama dzwoniła właśnie, że oglądała vloga, który najnowszego, już wczoraj w nocy od razu jak jej wysłałam i Grzesiek wrzucił, to już oglądała. E, I że trzyma kciuki i że pewnie źle spałam w nocy, znając mnie. Także zgadła. No ale rodzice mega wsparcie. No jutro moja mama będzie w pracy, ale mówiła, że będzie na pewno oglądać na żywo, jak tylko będzie miała chwilę. No, znaczy...
Mama Agnieszki powiedziała, że jak ją zagłodzę, to przyjedzie do Olsztyna i ze mną porozmawia.
<laughs> Nie, ogólnie moi rodzice tak naprawdę zawsze co robiłam, to mnie wspierali. Jak byłam młodsza, to bardzo dużo jeździłam konno, więc też robili wszystko, żebym mogła gdzieś tam się sportowo spełniać. Zawsze mi dawali możliwości, żebym mogła robić to, co lubię. Później no, trochę miałam przygodę z trójbojem, więc też mnie bardzo wspierali. No i teraz, mimo że wiadomo, że to dla nich była nowość, no bo nie mieli wcześniej z tym styczności, ale bardzo tak czułam, że chcieli poznać, jak mogą mi pomóc. Też jak w trakcie gdzieś tam przygotowań byłam w domu, no to ja jechałam na przykład na trening, moja mama mi przygotowywała jedzenie, odważała mi ryż i się zawsze śmiała, że każde ziarenko na wagę złota przy tych kaloriach, więc naprawdę no lepszego wsparcia nie mogłam sobie wymarzyć, jeżeli chodzi o moich rodziców. Pokazywali, że z wejścia. Dobra, ja potrzebuję małej walizki, bo tam mam strój. Hejka.
Hej.
Hejka.
Hej, dokumenty tak, dla Ciebie ciach. Na trzeciej stronie. Z tym wchodzicie na badanie, wariografista tam wypełnia, że zdaliście lub nie zdaliście i wracacie do mnie wtedy na weryfikację i pilnujcie swojej kolejki. Proszę bardzo.
Dobra, dziękuję bardzo.
Jesteśmy już w Grodzisku Mazowieckim i czekamy na wariograf, a Aga poszła do łazienki i zapoznaje się jeszcze do końca z listą substancji zakazanych, bo ona jest naprawdę długa. Za co props i to jest w ogóle wszystko bardzo przejrzyste i zrobione w taki sposób, żeby zawodnicy maksymalnie się nie stresowali, no bo jednak badanie wykrywaczem kłamstw brzmi groźnie, więc rzeczywiście można odczuć jakiś niepokój z tym związanym, ale jest to naprawdę przeprowadzone w bardzo profesjonalny, e, profesjonalny i taki maksymalnie komfortowy sposób. Także jeżeli planujecie swoje starty, to naprawdę nie ma co się tutaj bać. Czekamy teraz na wariograf. Samo badanie powinno zająć dosłownie chwilę.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ty też.
Ja też.
Ty też gotowa. Ty nie idziesz na badanie? Mów, jakiś media.
<laughs> Kto się spodziewał?
Jakimś cudem, nie?
Kurwa, ale fart.
Dobra, następny.
Siemka.
A w ogóle yy, nie, nie jest dziewczyn w grupie.
Siemka.
Pankowska, możesz sobie numerek wybrać.
No to jak coś, to możesz pisać.
A można wybrać?
Znowu. Co robimy?
Tak trochę przyduszę, żeby dobrze się zmierzyło. Stanąć. Zobaczymy, ile to u Ciebie wyszło.
W tą stronę?
E, w tą.
Uff.
pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt pięć. E, I jeszcze sobie stań tutaj z numerkiem. Tutaj przy ścianie. Masz buty?
Okej. Mam, mam, mam.
Możesz.
Nie, no ja, ja mam wrażenie, że wszyscy będą miały, wszyscy będą miały od sześćdziesięciu czterech do sześćdziesięciu siedmiu.
Czyli
I weź to podziel na dwie kategorie, nie?
naturalna kulturystyka.
To w tej niższej będę kategorii, czy w tej wyższej?
Nie wiadomo jeszcze.
Nie wiadomo. Aha, dobra, proszę bardzo.
Rozmawiamy, rozmawiamy o tym od trzech minut, ale jesteś, jesteś w prepie, więc rozumiem twoje pytanie.
A. Dobra, <laughs> sorry. Już po weryfikacjach, kto by się spodziewał, że przeszłam wariograf bez problemu. Pan się śmiał, że no, no dziwne, ciekawe. Jak to się udało w ogóle? No nie wiem, widać, że tak.
Już widać, że ma wąsa. Wąsa i głos niski. Elegancko, tak jak mówiłem, w sumie bardzo profesjonalnie, bezstresowo, nie?
No, ale w ogóle jestem zdziwiona, bo już jadłam jeden posiłek i mi waga wyszła kilo niższa niż wczoraj w ogóle w domu na czczo, więc to jest dziwne.
Tak jest. pięćdziesiąt jeden i pół, ale no idealny moment na to teraz, bo dzisiaj w sumie największy dzień pod kątem ilości węglowodanów. Najszczęśliwszy dzień, prawda?
Tak.
Uśmiechnij się w końcu, <laughs> już fajnie jest.
Tak, tak, mam jeszcze kleik do zjedzenia, mam do zjedzenia ry-, ten, rybę z ryżem, mam do zjedzenia drożdżówkę i mam do zjedzenia drugi kleik w domu. To jest w ogóle pełnia szczęścia.
Tak, to co widzicie teraz na twarzy, to jest po prostu głód.
trzysta węglowodanów.
Na ten moment, w tym momencie.
Głód, no tak, teraz jestem głodna.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
<laughs>
Zapraszam. Ej, elegancki hotel w ogóle nam wpadł. Czekamy jeszcze na Nikodema.
Ciekawe, kto znalazł. <laughs> Ja lubię szukać mieszkań i ogarniać takie rzeczy, więc...
Wiadomo, że ty. Czekamy jeszcze na Nikodema, który dojedzie do nas pociągiem. I teraz tak. Tu mają pokój chłopaki. Nikodem, Marek, serdeczny kamerzysta, który zgodził się z nami pojechać. A mamy piwnicę? Nie wchodziliśmy do piwnicy jeszcze, co? A, nawet nie ma klamki.
Ale nie ma klamki.
Jest elegancka łazienka. Ej, w sumie dwa kibelki są, bo tutaj jest sam kibelek, a to nie ma co pokazywać nawet.
No to nawet lepiej, przed zawodami się przyda. <laughs>
Drugi pokój z dużym łóżkiem, balkonikiem, telewizor, elegancko.
Tak, my sobie tutaj śpimy.
I co bardzo ważne, bardzo duża kuchnia, a że będzie się tutaj jeszcze dzisiaj przygotowywać dużo jedzenia, że jeszcze my dzisiaj idziemy na trening, to na pewno się przyda. Kurde, eleganckie, bardzo fajne mieszkanko. No i co, jaki plan na teraz?
Teraz jestem już mega głodna, bo ja mam tylko jeden posiłek i dwa gryzy drożdżówki, więc yy, kończymy nagrywać, robię sobie kawę, wziąłam kawiarkę specjalnie, tak.
Czajcie?
<laughs> Trzeci raz, trzeci raz mówię o tym, że wzięłam kawiarkę, ale wiecie, to jest takie moje przydatne po prostu narzędzie.
Mówiłem, że zabrała całe mieszkanie ze sobą.
Ja kocham kawę i bez kawy to nie ma niczego, więc będę sobie robić kawę, jeść kleik i będę jeść cały dzień i leżeć. <laughs>
No, a my zaraz płatki ryżowe, kurde, Maro, sobie zrobimy i pójdziemy na trening, nie? Kozacko. Mua.
Dobra, no to jesteśmy po weryfikacjach i teraz y, podgrzałam sobie kleik. On wygląda jak papka, ale ogólnie jest mega dobry.
E, Tam jest białko, czeko orzech, cynamon, owoce, ale w sumie ostatnie owoce na dzisiaj, bo nie mogę jeść za dużo błonnika, więc później będę jadła kleik z dżemem. Grzesiek mi nie pozwolił. E, moje ulubione mleczko do kawy, no też w niewielkiej ilości. Kawka się robi. E, kawę dzisiaj zmieliłam rano, moją ulubioną, i wzięłam w puszkę, żebym też miała na jutro. No, no i właściwie to tyle. Będę jadła i będę leżała. Taki plan na dzisiaj.
Kurde, jest trochę przypał, bo generalnie Nikodem powinien być już z nami dwie i pół godziny temu. Jest szesnasta trzydzieści. Trochę nie nagrywaliśmy, w tym czasie po prostu odpoczywaliśmy, ogarnialiśmy sobie posiłki, ja trochę popracowałem przed lobkiem. No i nie ma go dalej. Ogólnie on jedzie pociągiem i ktoś się pod ten pociąg rzucił, więc stoją i mają już na ten moment dwieście dwie minuty opóźnienia i dalej nie wiadomo, co z nim będzie. Jest w Ciechanowie, także też kawał drogi od nas. No i w ostateczności jak będzie trzeba po niego jechać, to pojedziemy. Ale no to też jest dosyć długa wycieczka stąd. Uuu, komplikacje, komplikacje zawsze, kurde, tak jak na ostatnich zawodach z weryfikacją. No ale to są takie rzeczy, na które nie mamy wpływu, także pozostaje jak najmniej się stresować, chociaż łatwo powiedzieć, tym bardziej pewnie Nikodemowi w pociągu. Ale trudno, takie jest życie, taki jest sport. A my lecimy z treningiem pull. W ogóle jesteśmy na siłowni Extreme w Grodzisku Mazowieckim i na naprawdę małej przestrzeni jest bardzo fajnie urządzona. Może coś przygramy, pokażemy.
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best.
Ogólnie to sprzętowo jest trochę jak taki jazz gym, tylko nowszy, nie? Bo wszystkie sprzęty to są Matrixy, tylko no widać, że ta siłownia ma może z rok. Tak po ogólnym tym, jak te maszyny chodzą, no i generalnie jak wyglądają, widać, że to już są jakieś świeższe edycje, ale jest ciekawy kontrast, zobaczcie. Ogólnie siłka jest mała, ale jak stąd przejdziesz sobie tutaj, to tam jest już galeria i normalnie sobie ludzie chodzą, robią zakupy i mogą podglądać ludzi trenujących na siłowni jak małpki w cyrku. Nie, generalnie śmiesznie, ciekawe było trenować codziennie na takiej siłowni, chociaż mała jest. Nie, nie chciałbym generalnie, nie? Na przykład na ściąganie teraz robię jednorącz, to mega mało jest ciężaru. No, ale ciekawe jest zagospodarowana, nie? Jak tak popatrzę, ładnie kolorowo. Pierwszy raz w życiu w ogóle jestem na Extreme, wiem, że to jest sieciówka, która coraz bardziej się rozrasta, ale jeszcze nie miałem przyjemności. Jestem ciekaw, jak to wygląda na większej powierzchni, nie? I wiem też, że na niektórych siłowniach Extreme są sprzęty marki Panatta. To takie też bym bardzo chętnie stestował. Dobra, pół skończony. No i kurde, no trening jak to trening, nie? Jednak <laughs> teraz już czuję po prostu te trzy i pół godziny snu dzisiaj. Niestety jedynie. Bardzo rzadko miałem takie dni, że sen bywa tak bardzo zaburzony i czuję, że po prostu efektywność tego treningu jest na dużo niższym poziomie. No ale liczyło się to, żeby zrobić, bo wiem, że po prostu jutro tym bardziej nie byłoby na to warunków. Taki trening do odhaczenia, nie? Ale takie też, też są. Ogólnie to mam trochę takie samopoczucie, jakby już była dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, w sensie jakbym naprawdę późno poszedł na ten trening, już takie ciężkie oczy. No, ale to po prostu kwestia niewyspania. Mam jeszcze jedno złe info, dalej nie wiadomo co z Nikodemem. W sensie stoi w Ciechanowie i, i stoi. I dalej nikt nie wie co tam ten, a to jest dwie godziny drogi stąd, więc naprawdę kawałek, żeby podjechać w tą i z powrotem. Ale mamy info, że poczekają z ważeniem i że nawet jeżeli będziemy o północy na tym ważeniu, to spoko i oby góra pomogła, żeby tak, żeby na tą dwudziestą czwartą chociaż zdążyć.
Po treningu był ze mną Marek na treningu, także obiecałem mu swój specjał. Opłatki ryżowe, borówki, gorzka czekolada i teraz na samą górę leci polewa z odżywki białkowej, <laughs> no bo jakby inaczej. Nie, to jest naprawdę świetna sprawa. Jeżeli ktoś jeszcze nie korzystał z przepisu, to bardzo gorąco zachęcam. <laughs> W sensie to jest naprawdę najprostsze danie, jakie możecie sobie wyobrazić, ale jednocześnie moje popisowe. I jeżeli komuś nie smakuje, to po prostu znaczy, że zrobił źle. Marek, bardzo proszę. <laughs> Dobra, Marek, zacząłem nagrywać i teraz mów, że jest przepyszne.
Ja ogólnie jem pierwszy raz w życiu płatki ryżowe. Grzesiek mi zrobił ogromną porcję, jak dla siebie.
Większe ogólnie.
Tak?
No. Musisz spróbować ze środka jeszcze z czekoladą.
Ale ona musi się rozpuścić.
Teraz. A już się rozpuściła, bo do wrzątku wrzuciłem. Jest mola?
Ej, no tak, naprawdę jest bardzo dobre. Chyba zacznę serio sobie to, to, to robić. Ale jeszcze ta czekolada.
No po prostu bajka.
Jak, jak na co dzień nie lubię gorzkiej czekolady, no to tutaj czuję, jakby to była słodka czekolada.
Słuchajcie, robota jest już zrobiona i jutro pozostaje po prostu się bawić. To zakończenie nagrywam sam, bo Nikodema cały czas z nami nie ma, a Agnieszkę po prostu zmiótł troszeczkę e, ból głowy, także bierze teraz dłuższy, ciepły prysznic. No wiadomo, że daleko jest od perfekcyjnych warunków, ale znowu, tu chodzi o tą drogę. Dziękuję Wam, że też byliście z nami w tej drodze i jutro tak naprawdę już pozostaje wielki finał. Prawdopodobnie vlog z finału się pojawi troszeczkę dłużej, bo chciałbym włożyć w niego naprawdę maks e, serca i żeby był taki dopieszczony i żeby stanowił dla nas naprawdę super pamiątkę. Ale już teraz Was zapraszam do jego oglądania. Jutro trzymajcie kciuki na transmisji i jeszcze raz dziękuję Wam pięknie, że współtworzycie to wszystko z nami. Bardzo dziękuję. Po prostu.